Wrocław, elewator betonowy, betonu. Ogólnie obiekt bardzo wysoki. Zaraz sprawdzimy, czy da radę wejść na górę.
Elewatora na Kuźnikach. Teraz szukamy wejścia na górę.
Wejście na górę. Czyli nas trochę popieprzyło. Bo tutaj nie ma schodów. Jeśli tu nie ma schodów, to mówię, będą na górze. Na zewnątrz znaczy się. Tylko że ja wolę klatkę schodową. Ładną, urządzoną. Który to 2006 rok. Dobra, no to chodźmy z tamtej strony. Mam nadzieję, że na ochronę się nie natkniemy. Mnóstwo śmieci. Papiery, odpadki, nieużytki. No nie wiem, czy mi się uda przełamać te bariery, te zabezpieczenia. O, udało się. Tylko że zrobili nas w konia. To wszystko. Nie ma nic. Nie ma nic.
Dużo to nie ma.
Nie. Cholercia. Ktoś już się chwalił, że tutaj wszedł. Ale no, trochę to ryzykowne jest. Już nawet pomijam ochronę, która może tutaj być. Tak jak widać, obiekt chroniony. Tylko chodzi o to do jasnej cholery, że to jest niebezpieczne. Dobra. No niestety elewator jest w tej chwili niedostępny. Nawet gdyby ktoś się zdecydował wchodzić po tej drabinie, co uważam, że byłoby bardzo ryzykowne, napotka na przeszkodę, Poza tym kilka pomieszczeń tylko dostępnych, nic specjalnego. Czy polecam obiekt? Szczerze mówiąc, raczej nie. Oprócz kilku pomieszczeń nie ma tutaj naprawdę nic ciekawego. Wchodzić na górę zbyt duże ryzyko, ale przyznam, że sam elewator robi wrażenie. No i to tyle z Wrocławia.